Siemka, tutaj anteq4162. Witam was już w moim kolejnym odcinku z serii Prezentacja mapek w Minecraft. Dzisiaj chciałbym wam pokazać kolejną mapkę stworzoną przeze mnie. Nazywa się ona Iron Block Parkour by anteq4162. Na tego bloku możemy ustawić sobie tryb na przygodę i zaczynamy parkour. Patrzcie, jak skaczę. Nie chcę, to się skuliśmy, ale możemy spróbować ponownie. O tak. Skaczemy. Niechcąco znowu spadliśmy, ale to nie szkodzi, bo musimy spróbować ponownie. Możemy spróbować ponownie. O tak. Ale niechcąco znowu spadliśmy. Jak widzicie. Ja sprawdzę, czy mi się dźwięk nagrywa. Tak, dźwięk mi się nagrywa. Skaczemy ponownie, ale nie się skuliśmy. I skaczemy ponownie. O tak. Widzicie, jak skaczę? Teraz skakujemy do wody. Chlups, chlups, chlups. Spadliśmy niechcąco, ale to nie szkodzi. Tutaj następnie wskakujemy na drabinkę. I przeskakujemy ostatnią prostą. Potem naciśniemy płytę, kończymy parkour i pojawi się napis koniec, mapa by anteq4162, a tutaj jest powrót na spawn. Jeśli klikniemy guzik, znajdujemy się na spawnie. Możecie mnie także zasubskrybować i zalajkować, bo to już wszystko. Ja się z wami żegnam.